I jeszcze o historii. Szczątki kilkunastu niemieckich żołnierzy drugiej wojny światowej ekshumowali w Promnicach członkowie Stowarzyszenia Pomost. Niemcy walczyli z Rosjanami szturmującymi przeprawę przez Wartę. Miejsce pochówku wskazali po latach świadkowie. Stowarzyszenie Pomost szuka poległych Niemców w imieniu ich rodzin.
To nie pękło samo, tutaj gdzieś na pewno odłamkiem ktoś coś... O.
Fragmenty mundurowania, nieśmiertelniki, amunicja i nietypowy, własnoręcznie zrobiony kastet. To niektóre z rzeczy znalezionych przy szczątkach niemieckich żołnierzy. W styczniu czterdziestego piątego roku zginęli, broniąc przed Rosjanami dojścia do mostu na Warcie w Promnicach.
dwudziestego czwartego stycznia Niemcy wysadzili ten most na Warcie w tym miejscu, w Promnicach, i stworzył się tak zwany naturalny kocioł, gdyż te jednostki niemieckie, które, które nie zdążyły jeszcze przez ten most przejść, koncentrowały się wokół tego zniszczonego mostu, a Rosjanie po prostu kończyli swoje dzieło w tym momencie.
Po bitwie zmarznięte na kość zwłoki martwych żołnierzy leżały przez kilka dni na pobojowisku. Później kazano je pochować w pobliskich okopach. Z płotu swego domu widział to dziesięcioletni wtedy Kazimierz Pudelski.
Tam ich przykryli gałęziami i tak leżeli, aż nie puścił ziemia, bo to był taki mróz, osiemnaście dwadzieścia stopni, wszystko zmarznięte, tam nie było w stanie ukopać. A nikt się nie bał, bo to jeszcze front, tu wszędzie strzelali, nie?
Zwłoki zakopano, gdy już rozmarzła ziemia. W masowej mogile były szczątki kilkunastu ludzi, kilku to jeńcy, którzy zginęli już po bitwie.
Prawdopodobnie była załoga działa pancernego, tu z tego co wykopano. Oni stracili to działo, byli schowani w gospodarstwie, przyszli Rosjanie, wyprowadzili na ulicę i na ulicy rozstrzelali.
Ten widok przez kilkadziesiąt lat nie dawał spokoju panu Jerzemu. Dlatego o zapomnianym grobie poinformował ludzi ze Stowarzyszenia Pomost, które pomaga niemieckiemu Ludowemu Związkowi Opieki nad Grobami Wojennymi w ekshumacji zapomnianych żołnierskich mogił.
Trzeba uważać, bo niektóre są, mają te trzpienie.
Mam nadzieję, że jak ich pochowamy na jesieni, to przynajmniej ja będę miał spokojne sumienie.
Działa, ale to jest...
Teraz historycy będą starali się ustalić tożsamość pochowanych tu Niemców. Jesienią szczątki będą pochowane na niemieckiej kwaterze wojennej poznańskiego cmentarza na Miłostowie.
To już ostatnia informacja w dzisiejszym Teleskopie. Życzę Państwu spokojnej nocy. Do zobaczenia.